Tych dwoje na balkonie. Tych dwoje na balkonie, jak na wielkiej scenie obrotowej, a pod balkonem miasteczko wystawia im swe świadectwo. Płyną przez górskie powietrze, jakby szukali się jeszcze, ona w szaleństwie go zaklina, że to ni jej, ni jego wina. On w przewiewnej koszuli wzdycha i do gwiazd się tuli. Stoją na dwóch biegunach, między nimi pęknięta struna. Kiedyś grał jej pod balkonem serenady całkiem księżycowe. Ona była w letniej sukience, nie potrzebowała nic więcej. Dziś tych dwoje na balkonie, jak na wielkiej scenie obrotowej, a pod balkonem miasteczko wystawia im złe świadectwo. Lecz tak sierpniowo na balkonie, że to chyba nie może być koniec.